Witajcie moi drodzy. Dzisiaj odcinek z serii Złom metalu będzie jechał na skup. Stal trzeci raz. Zgromadziłem trzy pudełka, jeszcze kolekcję na dworze. Najpierw zważę tutaj tą drobną stal w pudełkach, żeby mieć orientację, ile uzbierałem. Gdzie uzbierałem, kontynuuję porządki. To raz, jakieś puszki pokarmie dla zwierząt. To dwa. No a jeszcze włączył mi się instynkt recyklerski, jak sobie z pieskiem Reksiem chodzimy i coś widzę. Leży jakiś drut, blaszka, to ja mam torbę w gotowości, zabieram do domu. A zbieranie surowców jest ważne, bo na Ukrainie już drugi miesiąc trwa krwawa, straszna wojna. Putin i Rosjanie równają miasta z ziemią, mordują ludzi. Sankcje, które są nałożone na Rosję, są nieskuteczne, są tylko częściowe. Żeby go zniechęcić, trzeba będzie nałożyć całkowite embargo. Żeby całkowite embargo miało sens, to również nasz przemysł musi mieć surowce. I tu wielki ukłon dla wszystkich, którzy gromadzą surowce wtórne i wysyłają, bo dajemy alternatywę. Dlatego, żeby nie sprowadzać na przykład stali i innych metali z Rosji, tak, i nie płacić temu wariatowi łysemu, żeby nie zbroił się dalej i nie maltretował tego kraju, tego narodu, a potem może i innych, może i naszego za parę lat. Zabieram się za ważenie. Pierwsze pudło waży 15 kg 69 deko. No 15 kg. Dajmy 15,5 w zaokrągleniu, niech będzie. No, drugie pudło 11 kg 62 deko. 11,5, tam 15,5, 27 w sumie. Trzecie pudło 10 kg 90 deko, zaokrąglimy do 11. To w sumie 38 kg stali drobnej. I do bagażnika z tym. No a tutaj kolekcja ogrodowa złomu stalowego. Garczki, jakieś pręty, kawałek rury kanalizacyjnej, blachy. Tu blacha, tam jakiś stelaż od mebla, o którym już nawet nie pamiętam, do czego służył. To wszystko idzie do bagażnika. No tu ostatnie tęskne spojrzenie, ujęcie na moją przepiękną kolekcję złomu stalowego, która jedzie na skup. Jak pojedzie, będzie zważona, zapłacone, to Dogram tu jeszcze końcówkę i wam powiem, ile wszystko ważyło, ile na tym zarobiłem kasy. Tam nie dołożę, bo ceny są niskie. No ale lepiej, żeby złom tam szedł do huty. Chciałbym powiedzieć, żeby szedł na jakieś tam elementy budowlane, przęsła i tak dalej. Ale w tej sytuacji, jaka jest, to niech idzie i tam na armaty, na samoloty, to lepiej się obronić. O, to mój śpiewak operowy kogut. Lepiej niech idzie na coś pożytecznego, jak ma tylko leżeć i rdzewieć u mnie na podwórku. No i kochani, znów 122 zł dokładnie zarobiłem. Cena stali poszła w górę po złoty 50 już jest za kilogram. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.